Cześć, z tej strony Grzesiek z blogu hejdom.pl. Dzisiaj sobie przetestujemy odkurzacz autonomiczny VIOMI Alpha 2 Pro. Zobaczymy, jak się sprawdza. Pudło jest całkiem spore, więc pierwsze wyciągnę wszystko na zewnątrz i omówimy sobie każdą część po kolei, co dostajemy w zestawie. Ok, sprzęt rozpakowany, więc teraz zaczniemy sobie od gwoździa programu, czyli naszego odkurzacza, a następnie stacji bazowej. Powiem tak, na dzień dobry ten sprzęt sprawia wrażenie solidnego sprzętu, konkretnego, a zarazem ładny design. No więc tak, co widzimy od góry? Są to dwa przyciski power on, power off, jak i również powrót do stacji bazowej. Ładnie się tu nam świecą. Przy naciśnięciu odpowiedniej kombinacji i przytrzymaniu te przyciski mają dodatkową funkcjonalność. Teraz tak, na górze mamy laser, lidar, który jest z jednym z narzędzi, których nawiguje się nasz odkurzacz. Główna ta część jest z czarnego, błyszczącego plastiku, ale ten plastik się nie palcuje. Z przodu mamy czujnik zderzeniowy. Jeżeli w coś tutaj uderzy, to od razu to wykryje, że jest jakaś kolizja. Z przodu kolejne czujniki, to będzie laser i widzę też tutaj jakieś lampki. Zobaczymy, jak to będzie działać, czy to będzie oświetlać drogę, czy to będzie niewidzialny promień podczerwieni. Mało tego, mamy tutaj dodatkowy czujnik lasera. On jest tutaj. Na zdjęciach to później sobie będziecie mogli z bliska obejrzeć. Także tych czujników tu jest jeszcze trochę i nie skończyłem. Mamy jeszcze tutaj raz, dwa, trzy, cztery czujniki krawędziowe. Dobrze, jesteśmy z dołu, więc tak, kółeczka tutaj wyglądają na konkretne, solidne. Mamy jedną szczotkę boczną, wyciąganą, więc nie musimy używać śrubokręta, co jest całkiem wygodne. No i tak, przejdźmy sobie do głównej szczotki. Otwieranie banalne. No ona ma taki troszeczkę inny design. Zobaczymy, może będzie zbierać lepiej. Ok, lecimy dalej, więc co nam zbiera kurz?
Pojemnik na kurz 2 w 1 ze zbiornikiem na wodę został usunięty. Nie należy go płukać ani zanurzać w wodzie.
Dziękujemy. Ok, Jest, jak zauważyliście, jest język polski. Ja go już przełączyłem w aplikacji na polski, ponieważ domyślnie jest angielski. I to też jest dużym plusem, że jest po polsku. Ok, i teraz tak, tutaj zauważyłem, gdy wyjmiemy sobie ten pojemnik na kurz, mamy tutaj taki malutki dinksik, taką gumkę i ją tutaj można odczepić lekko. I co się tutaj kryje? Jest przycisk, najprawdopodobniej to będzie reset, niestety nie jest to opisane, ale to na 99% będzie reset. Oraz mamy małe wejście mini USB. Przypuszczam, że to będzie tylko na użytek serwisowy. Dodatkowo mamy jeszcze jeden czujnik na podczerwień. Pewnie jest dlatego, żeby łatwiej mu było trafić w odpowiednie miejsce na stacji bazowej. Ok, przyjrzyjmy się jeszcze pojemniczkowi. Więc tak, water tank, czyli pojemnik na wodę 320 ml i 200 ml na pojemnik z kurzem. Mamy załączone narzędko do czyszczenia, do przecinania włosów. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Ja jakoś nie lubię tych domyślnych narzędzi używać, wolę po prostu wziąć swoje. Tutaj nalewamy sobie wody i tutaj zauważyłem, że jest dodatkowy filtr na wodę, taki malutki. Pewnie dlatego, żeby jakieś większe nieczystości nie trafiły tutaj, ponieważ mogą zapchać. Ok, lećmy dalej. Mamy tutaj filtr otwierany. No tutaj ten pojemniczek jest bardzo mały, 200 ml. No ale z drugiej strony nie potrzebujemy też tutaj dużego, bo mamy stację, która nam to wszystko wsyśnie. Standardowo mamy filtr jeden, taki siateczkowy, wstępne filtrowanie z największych nieczystości. Jest filtr HEPA. I teraz tak, jak odciąga stacja bazowa nieczystości stąd? Tutaj. Z tyłu tego pojemnika jest taki zawias, także to sobie za chwilę zobaczymy w boju. Ok, lećmy dalej. Odkurzacz ma jeszcze funkcję mopowania. Tutaj mamy taką nakładkę ze szmatką, bodajże z mikrofibry i to nakłada się na pojemniczek tutaj z tyłu. Po podpięciu tutaj na tej przystawce mopującej jest taki malutki przycisk, który samoistnie będzie się tutaj nam naciskał i dozował wodę. Ok, i to możemy sobie razem tutaj.
Pojemnik na kurz 2 w 1 ze zbiornikiem na wodę został zamontowany.
Podkładka mopa została zainstalowana.
No proszę, nawet wykrywa, że ma właśnie tą podkładkę mopa. Bardzo fajnie. Ok, przejdźmy sobie teraz do naszej stacji bazowej. Więc tak, stacja jest dosyć solidna. Nie jest jakoś super ciężka, ale lekka też nie jest. I tak, co widzimy z dołu? Mamy tutaj elektrody do ładowania odkurzacza. Mamy tutaj rurkę, którą polecą nieczystości odsysane z odkurzacza do zbiornika znajdującego się w samej stacji. Podkładki antyślizgowe, bardzo fajnie, będzie bardzo stabilnie stał na podłodze. Mamy również tutaj dodatkowy filtr HEPA, otwierany w ten sposób. Filtr HEPA jest z tego plasticzku wyjmowany, można sobie będzie go wymienić w przyszłości. Znajduje się tutaj też mała lampka LEDowa, która sygnalizuje, że odkurzacz jest podpięty lub jego ładowanie. Kabel, nie wiem, czy on ma metr, może będzie miał solidny kawał kabla, bardzo fajny, ale jest bez uziemienia, co ciekawe. Ok, od góry mamy pojemnik na nieczystości. Pojemnik jest dosyć solidnie zamykany. Jest tutaj dodatkowa gumka, która nam uszczelnia tutaj cały ten pojemniczek. I mamy worki na kurz. Co ciekawe, te worki są bardzo fajnie pomyślane, ponieważ mają tutaj taki mały kartonik, który pozwala nam zamknąć tą dziurę. I gdy wyjmujemy to i chcemy to na przykład przenieść gdzieś do kosza czy coś, to przy otwartym może nam się ten kurz wysypywać tam stąd. Jeżeli to sobie zamkniemy, nic się nie wysypuje. Bardzo proste rozwiązanie, ale genialne. Tutaj mamy dodatkowy filtr, już nie HEPA, ale taki siateczkowy. Myślę, że w zupełności w połączeniu z tym wystarczy. Ok, co jeszcze dostajemy w zestawie? Otóż producent nam tutaj daje całkiem fajne, fajne wyposażenie. Mamy dwa dodatkowe pojemniki na śmieci. Dodatkowo mamy zapasową szczoteczkę boczną. Producent daje nam jeszcze jedną szmatkę z mikrofibry oraz 10 sztuk takich małych pampersików. Zamiast szmatki z mikrofibry będzie tu można sobie po prostu to tak przyczepić. Przy czym te szmatki pewnie będą takie jednorazowe, natomiast te z mikrofibry można wyprać i użyć wielokrotnie. No i oczywiście dostajemy instrukcję, jest w języku angielskim, również polskim. Ok, więc unboxing mamy już za sobą i teraz czas na testy praktyczne. Zapraszam. Troszeczkę mu tutaj utrudnimy zadanie. Zobaczymy, jak sobie poradzi z takim czymś. Nie dajemy za wygraną. Będziemy mu troszeczkę blokować. A co? A niech się męczy. Czyli on sobie działa, możemy mu dynamicznie poprzez aplikację zmieniać siłę ssania. To bardzo ważna rzecz. Mamy 4 poziomy. Teraz mamy tryb cichy, następny jest tryb często. Jest troszeczkę głośniejszy, nie wiem, czy to mój mikrofon to wychwyci, ale musicie mi wierzyć na słowo, <laughs> że tak jest. Kolejnym poziomem jest średnie i najsilniejszy tryb to jest tryb najsilniejszy. Zmienimy sobie na średni. Tak, no już to jest głośniejsze nieco. No ale dobra, dajmy na pełną petardę. Jest różnica, słychać to na pewno. No, może się wydawać, że on jeździ trochę chaotycznie, Ale mapę rysuje bardzo fajnie w aplikacji, bardzo dokładnie. Obstawiałbym, że on po prostu pierwszy sobie przejechał krawędzie, żeby zobaczyć, jaki jest układ pomieszczenia, a następnie dzieli to sobie w jakiś tam swój sposób na pomieszczenia i próbuje je sprzątać. Także stąd może tak to wyglądać, że on dosyć tak chaotycznie jeździ. Już tutaj go użyłem parę razy. Nie było żadnych problemów, wysprzątał całkiem fajnie. Teraz tutaj nie odkurzałem ze 2 dni, co przy dwóch kotach jest już tak, no, że już by wypadało. Na trzeci dzień już jest naprawdę źle. No i tak, mamy przeszkodę w postaci przenośnej suszarki, ale odkurzacz idzie po najmniejszej linii oporu i nie przejeżdża tych nóżek, <laughs> tylko po prostu omija. Co ważne, odkurzacz nie ma czegoś takiego, że przywali nam w jakiś obiekt z całą prędkością. Dzięki temu laserowi na górze w tej wieżyczce, to jest laser LIDAR, on po prostu działa na takiej zasadzie, że potrafi wykryć już z daleka przeszkodę i potrafi obliczyć, jaka dzieli go odległość od niego, jaką ma prędkość, i jeżeli zbliża się do niego, on po prostu wyhamowuje do momentu, kiedy nam przedni czujnik zderzeniowy się o niego nie obije. Wjechał na dywanik, ale nie słyszę, żeby podniosła mu się siła ssania. Trochę mnie to dziwi, bo zazwyczaj odkurzacze wykrywają to i podnoszą siłę ciągu, żeby zebrać syf. A jak sobie radzi z takimi zakamarkami, widać, nie ma problemu, po prostu wiedzie gdzie może, na ile mu pozwala jego własna szerokość.
Ale jak wjedzie, to i wyjedzie. Nie ma, że nie będzie potrafił sobie znaleźć drogi powrotnej. Odkurzacz zakończył sprzątanie i stara się wrócić do stacji bazowej. Przed chwilą miałem tutaj, tu jest stacja, miałem tutaj krzesło tak wyciągnięte i nie jechał tutaj, tylko znalazł drogę na okrętkę. Wykrył chyba, że tu jest przeszkoda i starał się znaleźć inną drogę. Jestem trochę rozczarowany, bo trochę mu już to zajmuje. Już tutaj z minutę, dwie próbuję się dobić do niej. Wcześniej nie miał problemów. O, okej, chyba sobie cofa. Jest taki dosyć dziwny odgłos, jak on wraca do stacji. Chyba ten laser się obraca.
Rozpoczynanie ładowania.
Więc tak, no tutaj mamy pojemnik na kurz. Zobaczymy, ile się go tu już uzbierało. No nie, nic na kamerze nic nie <laughs> zobaczycie niestety, ale nie, no coś tu zebrał. Dobra, zobaczymy, jak wygląda nasz pojemnik na kurz. No więc tak, otworzymy sobie tu. No, nie wiem, czy widać na kamerze. No, nie wszystko zebrał. Tu mamy takie, mamy sierść, mamy jakiś piach, którego niestety w zimie jest całkiem sporo. Nosi się na butach. Nie jest źle, ale chyba mogło być lepiej. No i znowuż kazałem mu teraz po czyszczeniu, dotknąłem na przycisk, żeby wrócił do stacji. I znowu ma tutaj problem, znowu kołuje, kołuje i nie może trafić. Chociaż no, po jakimś <laughs> czasie daje radę. Może to jest wywołane tym, że on powinien chyba tu mieć troszkę więcej miejsca. Chyba tam producent zaleca metr albo półtorej nawet, żeby było pustej przestrzeni przed stacją. Jak teraz widzicie, nie za każdym razem to zbieranie kurzu z pojemnika jest uruchamiane.
Wjechał na dywanik, ale nie słyszę, żeby podniosła mu się siła ssania. Trochę mnie to dziwi, bo zazwyczaj odkurzacze wykrywają to i podnoszą siłę ciągu, żeby zebrać syf.
Ok, omówimy sobie teraz pokrótce aplikację. Odkurzacz korzysta z aplikacji Xiaomi Home. Mam tutaj już dodany nasz odkurzacz. I teraz tak, mam tutaj już zmapowane moje mieszkanie. Kilka razy już tutaj przejechałem, więc mamy wyznaczone już trasy, pokoje. Aplikacja sama dzieli nam mieszkanie na pokoje. Jeżeli coś się nie będzie zgadzać, będziemy chcieli dodać jakieś inne strefy, możemy to oczywiście zmienić, tutaj klikając na mapa, edytuj obszar. Mamy dodatkowo też wirtualne ściany, zarządzanie mapą, możemy dodać różne piętra. Także tutaj jest dosyć to rozbudowane. Możemy tutaj sobie ustawić tryb, czy to odkurzanie, zamiatanie z mopowaniem, czy samo mopowanie i różne siły, czy to ssania, tryb cichy, często średnie, tryb silny, no i trzy poziomy mopowania. Spolszczenie jest tutaj, no powiedzmy, przyzwoite, może być. Może z czasem się tutaj to poprawi. Możemy wybrać, aby nam odkurzał wszystkie pokoje, jeden pokój jakiś wybrany w danej kolejności, wybrany obszar. Tutaj na przykład możemy sobie zrobić tak, że czyszczenie strefy i na przykład damy mu taką strefę do czyszczenia i on wtedy sobie będzie czyścił tylko w tym obszarze.
Tak, z mapą możemy jeszcze edytować obszar, możemy łączyć pokoje, zmieniać im nazwy, podzielić, jeżeli coś byłoby nie po naszej myśli, możemy to bezproblemowo tutaj zmienić. W mapie możemy sobie jeszcze edytować strefy zakazane. Już mam to zrobione, tutaj czerwony kwadrat oznacza, gdzie odkurzacz ma nie wjeżdżać, lub możemy dodać wirtualną ścianę, przez którą tą linię nie może odkurzacz przejeżdżać. Tego również możemy dodać kilka. Niestety brakuje tutaj opcji No Mop, no ale może po którejś aktualizacji się pojawi.
Ok, co jeszcze? Z opcji Odkurzanie wzdłuż krawędzi, odkurzanie z mopowaniem tryb S lub mopowanie precyzyjne, zapisy odkurzania, czyli wszystkie wcześniejsze historie odkurzań, zaplanuj oczyszczenie. Tutaj jest dosyć rozbudowany ten harmonogram, możemy sobie tu dodać różne rzeczy, które pokoje ma na przykład odkurzać, które ma mopować. No to już później też zależy oczywiście, czy mamy mopa wpiętego, czy nie, ale mamy taką możliwość. Tryb nie przeszkadzaj, tak żeby w jakichś tam godzinach on nie wydawał odgłosów, żeby też nie czyścił. Wyczyścić mapę, możemy pakiety głosowe różne sobie zainstalować. Ja tu już sobie dodałem polski. Regulacja głośności, możemy ściszyć jego, <laughs> nazwijmy to mowę. Statystyki materiałów eksploatacyjnych i tutaj nam pokazuje, ile jeszcze możemy używać danej szczotki, czy tam filtrów. Po tym czasie pewnie wyskoczy powiadomienie, że wymaga to wymiany. Jeszcze kilka ustawień pokojów, różnej automatyzacji. No to już takie bajery, które wykorzystają pewnie zaawansowani użytkownicy. Możemy sprawdzić, czy nasze oprogramowanie jest aktualne. Ustawienia bezpieczeństwa. Tutaj możemy sobie ustawić odkurzacz na hasło, żeby on podczas użytkowania, jeżeli będziemy go chcieli użyć, żeby będzie po prostu wymagał podania hasła. Jeżeli byśmy go gdzieś nie znaleźli, gdyby się gdzieś zaklinował, możemy tutaj dać szukaj urządzenia.
Jestem tutaj.
O, tutaj jestem obok, ja nie wiem, czy to mikrofon wychwycił, ale on powiedział, jestem tutaj, także możemy go łatwo zlokalizować. Mamy też pilot, który nam pozwala ręcznie sterować odkurzaczem. Opcji tu mamy całe multum, a większość pewnie nie będzie używana lub używana sporadycznie. Ja myślę, że sam będę tutaj używał tylko kilku z tych funkcji. No ale to już zależy od każdego przypadku. Ok, no to o aplikacji tyle. Zapraszam na dalszą część filmu.
Ok, czas teraz na podsumowanie. Sprzęt używałem przez kilka tygodni, sprawdził się według mnie bardzo dobrze. Jest to na pewno sprzęt z najwyższej półki. Cenowo na dzień dzisiejszy cena to około 2,5 tysiąca złotych. Czy drogo, czy tanio, to już zostawiam każdemu z Was do oceny. Sprzęt sprawował się bardzo dobrze, bardzo dobrze sprząta, 4000 paskali to jest bardzo dużo. Do baterii nie mam zastrzeżenia, chociaż też mam mieszkanie Około 50 metrów plus minus, więc sprawdzał się bardzo dobrze. Bateria na pewno była wystarczająca. Stacja bazowa sprawdziła się super. Pierwszy raz miałem do czynienia z czymś takim. Na pewno jest to duży plus i duża wygoda. Niestety ma tylko pojemnik na kurz. Są odkurzacze, które posiadają również pojemnik na wodę, więc tutaj jeżeli byśmy mieli oba pojemniki do odkurzacza, nie musimy zaglądać przez na pewno dłuższy czas. Tutaj wodę musimy uzupełniać do pojemniczka. No, wymaga to na pewno częstszej ingerencji w sam sprzęt, chociaż ja jakoś nie mopowałem jakoś często, więc nie widziałem tutaj problemu. Co do wykrywania przeszkód, sprawdziło się w miarę ok. Mogło być według mnie lepiej, szczególnie jeżeli chodzi o jakieś takie mniejsze przedmioty typu trytytka, kabel. Niestety odkurzacz nie wykrył tego, nie zawsze dawał sobie radę. Jeżeli chodzi o jakieś większe rzeczy typu kapcie, miska z jedzeniem dla zwierząt, ok. W to nie uderzał, więc tutaj jest ok. Co jeszcze? Wykrywanie i nawigowanie działa dobrze. Ja tutaj miałem małe problemy, ale to też z tego względu, że to miejsce przed stacją bazową powinno być około metra wolnej przestrzeni. Ja tutaj mam krzesła. Odkurzacz troszkę się męczy, zanim zadokuje, ale koniec końców zadokuje. Co do aplikacji, działa spoko, jest duża funkcjonalność. Możemy skonfigurować wiele, wiele pięter, pokoje, zdefiniować różne strefy. Niestety nie ma tam takiej opcji jak strefa no mop. A nie wiem dlaczego, może się pojawi w jakiejś aktualizacji. To byłoby całkiem prawdopodobne, że po prostu po jakimś czasie programiści dopracują aplikację i ta funkcjonalność zostanie dodana. Co do usprawnień sprzętu, dodałbym na pewno jedną szczotkę boczną. Jest tylko jedna. Myślę, że gdyby było dwie, sprawdziłoby się to jeszcze lepiej. Odkurzacz ma dodatkową funkcję, gdy ma zainstalowanego mopa, nie wjeżdża na dywany, co jest dosyć pomocne, ponieważ jeżeli by wjechał na ten dywan, może znaleźć się w takim położeniu, że nie ruszy dalej, bo po prostu Ta siła tarcia będzie duża i nie będzie w stanie mógł ruszyć, szczególnie na jakichś dywanach, które mają większe, grubsze włosie. Może to być problematyczne. Co do samej jazdy i nawigowania się, mapa rysuje się bardzo dokładnie. Mieszkanie jest dosyć dobrze odwzorowane. Dodatkowo mamy opcję jednorazowego przejazdu mieszkania wzdłuż bodajże prawej krawędzi. Jeżeli coś nam się zmieni w mieszkaniu, to damy jakiś mebel. Mamy opcję przejechania trasy, zmapowania mieszkania jeszcze raz i nie musimy czyścić mapy do zera. Odkurzacz posiada bardzo dużo czujników, jest naprawdę dobrze oczujnikowane wszystko, wszystko razem dobrze współgra. Odkurzacz nie uderza jakoś często, prawie w ogóle w jakieś meble, więc ta siła zderzenia jest albo bardzo mała, albo w ogóle jej nie ma, ponieważ i ten laser bardzo precyzyjnie potrafi zmierzyć, w jakiej odległości znajduje się odkurzacz od przeszkody. Dodatkowo wykrywanie małych przedmiotów typu kapcie pomagają, żeby nic tam w nic nie uderzyło, nic nie wciągnęło nam pod odkurzacz. Porównując ten sprzęt do mojego Roborocka S5, na pewno jest level lub dwa levele wyżej, raz ze względu na stację bazową i dwa na ilość czujników. A w porównaniu do poprzedniego mojego testu Prembota P3 bije go na łeb, na szyję. No, w zasadzie bez porównania. Ok, to wszystko, co przygotowałem w ramach tego testu. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zapraszam na kolejne testy i do zobaczenia. Cześć.